Siema, siemaneczko, dzisiaj nagramy sobie challenge niestety bez Citlena. A challenge będzie polegał na tym, że mamy tutaj skiny i Mandalorian to są same egzotyczne bronie. Rycerz to są same mityczne bronie. Fade to są same złote, Kitek fioletowe, uliczny ninja niebieskie, ten Aura zielone i tego. I ta pani szare. Więc zaczynamy challenge, naciskamy włącz tasowanie i możemy grać. Jakimi mitycznymi broniami, czyli lecimy na Mandaloriana. Super. Dobra. Zaczynamy. No nie wiem, czy mi się to uda wygrać samą snajperką, no ale spróbujemy. Dobra, czyli lecimy na Mandaloriana. I teraz udostępnię, żeby można było pisać komentarze, więc możecie napisać w komentarzu, czy mi się uda ten challenge w tej chwili. Macie napisać, czy mi się uda wygrać, zrobić wina z samą snajperką Mandaloriana, czy nie. Obstawiajcie. W komentarzach teraz musicie obstawiać. Zatrzymajcie sobie filmik i idźcie napisać komentarz. Mandalorian mnie już zauważył. Zaraz tu przyjdzie.
Dobra, widzowie. Widzowie, myślałam, że to jest zwykła pompa, nie? Kurde. Nie, widzowie, nie da się. Nie da się tak zrobić. O nie, teraz same egzotyczne. O nie. To od razu mówię, że lecę na USPK. Ale o nie, najgorzej. Dobra, widzowie, ta runda jeszcze następna. No i kończymy ten filmik, ale to zobaczymy. Powiem tak, jak teraz to będzie win z egzotyczną bronią, to kończę od razu film albo nagram jeszcze dwie rundy, ale to zobaczymy. Czemu ja mam 0 złota? O, dobra, już mam złoto. No i same egzotyczne bronie, super.
No i widzowie, lecimy na USPK, no. Ciekawi mnie to. Napiszcie na co wy byście polecieli w takim challenge'u. Ale ja mogę mieć kilka egzotycznych broni. A no tak? No w sumie. No. Widzowie, może mi się uda. <laughs> Z tego USPK to jestem naprawdę dobry. Ale leci ze mną jakiś typ, więc muszę iść szybko po USPK i spierdzielać. Dobra, widzowie. Co wy na to, żeby zrobić tak, że biorę USPK i uciekam? Widzowie, ogólnie ja mam takie zwalone tekstury, że ja nie widzę wszystkich tych rzeczy. Zobaczycie na moim ekranie, nie? Dobra, widzowie, uciekamy do strefy. Mamy USPK i teraz poleciałbym jeszcze po pompę wam kogoś. Ale nie wiem, gdzie ta pompa się respi. I nastała cisza.
Dobra. Widzowie, gdzie jest ta pompa? Wy mi to musicie powiedzieć. Gdzie jest ta pompa? Bo ja nie wiem. Naprawdę. Wiem, że chyba gdzieś obok przyjemnego, ale ciężko powiedzieć. Nie, dlaczego ta ciężarówka jest zablokowana? Ja wiem, że ja mam poty i że ich nie wypijam, ale wolę, jak dojdę do strefy i jak będę już miał autko jakieś, to wypiję. Albo może wypiję, widzowie, teraz? Dobra. O, 55 level. Spoczko. O nie, nie mam amunicji w ogóle do tego. Słabo. O, dobra, ten typ trochę miał. Leczenie oczywiście mogę każde, jak coś, nie? Żebyście tam mnie nie okrzyczali w komentarzach. Dobra. A tego nie mogę, bo to też zadaje damage. A nie. Dobra, wezmę. Najwyżej na mnie nakrzyczycie w komentarzach. No, slurp, dobra. Slurp za 10 HP zawsze najlepszy, nie? Dobra, widzowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Uuu, amunicja do pistoletu. Do USP-ka. Zawsze się przyda. Dobra.
Trochę matsików jeszcze nikomu nie zaszkodzi, nie? Fajnie by było, jakbym znalazł lamę. Bo by było i dużo leczenia. No. No. Chyba idę zabić Mandaloriana, bo... O, i właśnie widzę lamę. Widzowie, ja mam jakiegoś farta, nie? Autko, gdzie jesteś? I po lamę śmigamy. Patrzcie, widzowie, lama. Widzowie, auto mi się zbagowało, nie. Widzieliście, gazowałem i nie mogłem pojechać, nie? Dawaj, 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 lama. Lama. Coca-Cola, Cola, nara. Widzowie, jestem Ri. Nie. Widzowie, już raczej pompy nie zdobędę, nie?
Widzowie, sorry, że jestem taki kamper, ale to był pewnie jakiś spoceniec, a ja mam tylko pistolet, więc... Tak, wiem, widzowie, że muszę się uleczyć, ale...
Ajajaj, widzowie. Ajajaj. Kurczę. A zabijcie ją ci, bo ci ile jej HP zostało. Szkoda. Ale chłop zginie od botów. Dobra, widzowie, ja kończę ten film, bo już nie ma sensu nagrywać dalej. Już mi się po prostu, no nie chce. Więc wbijajcie łapki w górę. <clears throat> Czerwona subskrypcja tam na dole musi się znaleźć. Szara. No i siema.